Jezus, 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 o Jezus, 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 o kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach. Kocham, więc nie muszę się bać. Zabierz mój strach, zabierz mój strach, zabierz mój strach.
Jezus mówi mi,
Że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach.
Jezus mówi mi,
Że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem. O, Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem. O, Jezus, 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 o Jezus, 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 o Jezus daje mi miłość swą. Nie lękam się, nie lękam się, nie lękam się. Jezus daje mi miłość swą. Nie lękam się, nie lękam się, nie lękam się.
Jezus mówi mi,
Że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach.
Jezus mówi mi,
Że miłość ta zabiera strach, zabiera strach, zabiera strach. Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem. O, Jezus drogą, Jezus prawdą, Jezus życiem. O, Jezus, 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 o, Jezus, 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 o.
Życzę moim rodzicom błogosławieństwa Pana Boga i uśmiechu od ucha do ucha.
Życzę moim rodzicom, żeby zawsze byli radośni.
Życzę moim rodzicom, żeby zawsze byli razem.
Życzę moim rodzicom, żeby zawsze byli szczęśliwi.
Życzę moim rodzicom, żeby mieli dużo miłości w swoich sercach.
Życzę moim rodzicom, żeby codziennie wstawali weseli.
Życzę moim rodzicom, żeby dobrze mnie wychowywali.
Życzę moim rodzicom, żeby byli radośni.
Życzę tacie i mamie, żeby mieli dużo cierpliwości.
Życzę rodzicom dużo radości.
Życzę moich rodziców, rodzicom dużo szczęścia.
Życzę moim rodzicom dużo marzeń.
Życzę moim rodzicom dużo miłości.
Życzę mojej kochanej mamie i kochanemu tacie zdrowia, szczęścia i błogosławieństwa.
Życzę moim rodzicom, żeby się nie denerwowali.
Życzę moim rodzicom, żeby się nie denerwowali w pracy i żeby dla mnie mieli czas.
Życzę moim rodzicom, żeby zawsze byli szczęśliwi.